Dobry wieczór, coś się popsuło, nie było mnie słychać. Jebany Kaczyński śmieć, Sumlińskie, Kanie, Rachonie. Was powinno się jebać, kurwa. Tak się powinno was jebać.
Ja wam kurwy dam!
The President of the United States is dead. The nation is in shock.
Jeśli tyle dla was znaczy, jeśli tyle dla was znaczy, ludzie, takie zaangażowanie społeczne jak moje.
Wam nie odpuszczę.
What's gonna change now?
That's Bill Williamson. Oh, he's alive? He wants us to follow him. He's getting ready for us.
Jak się wychylicie zbyt bardzo, kurwo Dudo, to ci kurwa wojsko wyprowadzę na ulicę. Pierdolony pisowski kutasie. Wypierdolę was kurwa w środek dupy, jak będzie, proszę pana, ten zjazd tych pedałów z NATO.
Polska do boju!
Wykurwię was z powietrza. Zapierdalam kurwo do tej twojej w dupę jebanej mamusi tej kurwy, suki co cię kurwo wysrała na ten świat. Nie będziesz ty kurwo robił ludziom tego co robisz. Ty w dupę kurwo jebana ty, cię kurwo złapię.
Bingo.